Dziękuję Wam za tak liczne przybycie na pierwsze w historii Forum Miasteczek Polskich. Na tej sali zgromadzeni są osiemnaście, jest zgromadzonych osiemnaście procent polskich małych i średnich miast, gmin miejskich i miejsko-wiejskich. Śmiało można powiedzieć, panie burmistrz, panowie burmistrzowie, że reprezentujecie, jesteście liderami dla blisko dwóch milionów Polaków.
Mamy taką publikację Zapaść małych miast, która pokazuje, że jednym z najważniejszych problemów dla młodych ludzi, którzy chcieliby w tych miastach zostać, rozwijać swoją działalność, zakładać rodziny, to praca, stabilne wynagrodzenie, dobrze, dobrze płatna praca, ale również mieszkanie, możliwość posiadania własnego lokum, własnego mieszkania. I o tych między innymi problemach, o depopulacji, o starzeniu się, o kłopotach demograficznych będziemy dyskutować. Będziemy dyskutować o finansach, będziemy dyskutować o oświecie, o odpadach, o e, finansach samorządów. To są bardzo dla nas ważne e, zadania, które my, samorządowcy, realizujemy.
Forum Miasteczek Polskich jest niezwykle wartościową inicjatywą. Organizując tę dyskusję, mają Państwo udział w formułowaniu diagnoz, wniosków i koncepcji, które przyczyniają się do rozwoju Polski.
Natomiast myślę, że też dzisiaj tutaj z tego miejsca musimy sobie jasno i otwarcie powiedzieć, że na COVID powinniśmy patrzeć też jako na szansę. Ja wiem, że ponieśliśmy konkretne wyzwania, straty, ale COVID to też jest szansa szczególnie dla małych i średnich miast. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że większość społeczeństwa dzisiaj już jest świadoma tego, że praca nie musi być tylko w dużym mieście. Większość, szczególnie młodych ludzi, przekonwertowała się na możliwość pracy, na, moż- na możliwość pracy zdalnej. Podobnie wygląda sytuacja związana ze, szkodli- ze szkolnictwem. I to są potężne szanse dla małych i średnich miast, bo to oznacza, że to są szanse, żeby ci młodzi ludzie z tych miast nie wyjeżdżali, żeby zostali.
Ale mamy również obawy, które wyrażają siostrzane korporacje, czy ten ubytek w postaci mniejszego wpływu z podatku P I T, z podatku C I T nie zaważy na budżetach naszych samorządów na lata kolejne, rok dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci. Jesteśmy w przededniu uchwalania budżetów na właśnie przyszły rok.
Dziękuję bardzo organizatorom za bardzo e, sprawną współpracę przy, przy organizacji, przy nagłaśnianiu tego wydarzenia. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do prenumeraty. S A S oprócz tego, że jest tym fachowym poradnikiem, to również jest bardzo ważnym głosem gmin, miast i powiatów.
Chcemy, aby dyskutować na tym forum, żeby po każdym panelu moderator dał możliwość wypowiedzenia się naszym gościom, żeby to nie był tylko monolog, ale to był dialog, to była rozmowa, to była dyskusja, debata o tych problemach, które nas czekają.
Ambicją naszą jako zespołu A C F Doradcy Samorządu jest to, żeby Forum Miasteczek Polskich, to pierwsze i te kolejne, które przed nami, było źródłem rzetelnej e, wiedzy, źródłem wiedzy i informacji.
Jestem przekonany, że Forum Miasteczek Polskich przyniesie wiele konstruktywnych koncepcji przydatnych w pracy samorządowej. Życzę Państwu owocnych obrad i wszelkiej pomyślności. Serdecznie pozdrawiam wszystkie reprezentowane przez Państwa wspólnoty. Z wyrazami szacunku podpisano prezydent Andrzej Duda.
Przygotowaliśmy kilka projektów, punktowych projektów zmian ustaw, które bezpośrednio Państwa dotyczą. Nie robiliśmy tego w całym pakiecie, dlatego że trwałoby to długo, a punktowe zmiany precyzyjnie trafione w oczekiwania wchodzą bardzo szybko i dają od razu realne efekty. Są to zmiany dotyczące odrolnienia gruntów rolnych i leśnych w, w obrębie administracyjnych miast, aby nie były procedury skomplikowane i zbyt duże koszty. Oczywiście w sytuacji, jeżeli tam będą inwestycje o e, znaczeniu użytku, użyteczności publicznej, to myślę, że dla samorządów jest duża wartość. Przygotowaliśmy projekt ustawy zmieniający zasady w zakresie związków międzygminnych, funkcjonowania związków międzygminnych.
I to, co najważniejsze dzisiaj, to przygotowujemy projekt ustawy, który Państwu da dodatkowe źródła finansowania w zakresie P I T u i C I T u. Ale mówimy całkowicie o nowych rozwiązaniach. Nie mówimy o przygotowywaniu i przesypywaniu, jak to się mówi potocznie, z worka do worka. Tak? Wy, Państwo musicie mieć nowe instrumenty, nowe narzędzia do tego, aby mieć swoje dodatkowe źródła finansowania, poza tymi, które oczywiście są.
Co do finansowania samorządu, bo to też Państwa tak w takiej dłuższej perspektywie pewnie interesuje, jest jakby jasny plan dochodzenia do absolutnej normalności zgodnie z tym, co Państwo oczekiwali. To znaczy dzisiaj mamy sytuację, po pierwsze, w której działamy jeszcze cały czas w takim na, na biegu takim covidowym i w związku z tym jest nasza propozycja, żeby i też słyszymy, co rezonuje u Państwa, to znaczy, no dobrze, uruchomiliście jeden fundusz, drugi, był R F I L, trochę poprawił nam inwestycje, ale cały czas były problemy z dochodami bieżącymi, tak? Czyli pojawiły się bardzo duże ubytki na dochodach bieżących, co zagrało, zagrażało funkcjonowaniu często właśnie małych samorządów. Stąd decyzja pana premiera, żeby jeszcze w tym roku osiem miliardów, przeszło osiem miliardów zadysponować na rzecz wyrównania dochodów bieżących w przyszłym roku. I już na S K R M-ie w poprzednim tygodniu przyjęliśmy ustawę, jest na stronie Ministerstwa Finansów algorytm pokazuje i jakie środki dla jakie samorządu będą przeznaczone z tych ośmiu miliardów, czyli wyrównanie dochodów bieżących jeszcze w tym takim cyklu covidowym na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Jeżeli chodzi o rząd, to oczywiście wprowadziliśmy Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych, który niebawem przekształci się częściowo w fundusz uzupełniający ubytki w dochodach, fundusz inwestycyjny, fundusz rozwojowy, stały, algorytmiczny oczywiście. Chcielibyśmy, aby takie środki raz w roku do samorządu trafiały bez względu na sytuację, w jakiej jest państwo, aby one stanowiły pełną formę uzupełnienia środków i były mechanizmem napędowym w zakresie inwestycji.
My, szanowni państwo, też nie czekaliśmy na Krajowy Plan Odbudowy w ten sposób, że natychmiast te środki muszą trafić, bo bez nich my sobie nie poradzimy. Popatrzcie państwo na skalę. Część dotacyjna Krajowego Planu Odbudowy to jest dwadzieścia cztery miliardy. Z tego dla samorządów jest około trzydziestu kilku procent, trzydziestu pięciu, trzydziestu sześciu procent. A my jednocześnie uruchamiamy fundusz ze środków krajowych, inwestycji strategicznych na poziomie ponad sto dwadzieścia miliardów złotych w kilku transzach w kilkanaście miesięcy.
Ja ze swojej strony gwarantuję, że wspólnie na pewno nam się uda zrobić jeszcze więcej. Jeszcze więcej dla jednostek samorządu terytorialnego, dla mieszkańców naszych lokalnych społeczności. I przed nami wielkie, oczywiście wielkie wyzwania.
Gospodarka odpadami, ekologia, środowisko, oświata.
Więc myślę, że jak spojrzymy całościowo na te rozwiązania, te doraźne dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, plus fundusz B G E K, plus do tego te nowe finansowania na dwa tysiące dwudziesty trzeci i dalej, to się robi dość sensowna perspektywa i takie pole pracy dla samorządów.
Że jeśli stworzymy siłę, bo taki jest, proszę Państwa, sens główny mojej wypowiedzi, a ta siła będzie wtedy, kiedy nas w Unii Miasteczek Polskich będzie po prostu więcej, będą się z nami liczyć, będą przychodzić ważni politycy, będą nas słuchać. I dlatego to byłoby najfajniejsze z tego spotkania, gdyby na przykład Unia zwiększyła się po tym naszej konferencji o kilkudziesięciu nowych członków.
Czy Pani zdaniem takie wydarzenie jak Forum Miasteczek Polskich powinno się na stałe wpisać w mapę takich corocznych spotkań właśnie dla samorządu?
Myślę, że tak, bo jest to bardzo dobra forma i bardzo ciekawy sposób wymiany właśnie doświadczeń między włodarzami, ale nie tylko, bo mamy tutaj różnego rodzaju firmy. Dzisiaj na przykład poznałam taką firmę, która proponuje bardzo ciekawe pomoce dydaktyczne do szkół i myślę, że będę próbowała z tą firmą współpracować, ponieważ bardzo, bardzo spodobały mi się te pomysły. No a pewnie gdybym tu nie przyjechała, to nie wiem, czy, czy bym po prostu dowiedziała się, że taka firma istnieje i że taka możliwość jest.
Ale właśnie myślę sobie, że pod tym względem Forum Miasteczek Polskich jest też dobrym miejscem do spotkań, no właśnie takiej firmy, jaką pan prowadzi z samorządami, bo można lepiej poznać potrzeby, oczekiwania i usłyszeć to wprost.
Ale tak, oczywiście. Uczestniczyłem też, byłem zaproszony do, do, do panelu dyskusyjnego i, i, i dzisiaj, i jutro. To, to jest taka możliwość porozmawiania, wymienienia poglądów. Dzisiaj trochę było różnicy zdań między akurat mną a, a byłem ministrem cyfryzacji, ministrem Zagórskim. I wydaje mi się, że zarówno mojej osoby, jak i mam nadzieję ministrowi daje to trochę do myślenia. Inaczej się patrzy na, na to, co się dzieje w małych gminach z punktu widzenia kogoś, kto jest w Warszawie. Jednoznacznie mogę to powiedzieć. Również takie rozmowy w kuluarach prowadzone no, sporo dają. No ja się przynajmniej tu kilku rzeczy, przyjeżdżałem tu trochę tak sceptycznie, bo to jest pierwszy kongres, to tak, no muszę powiedzieć, jako prezes to, a podejrzewam, że również szereg włodarzy, to podstawowy deficyt to deficyt czasowy. Człowiek się zastanawia, czy być tu, czy być tam, czy w innym miejscu, więc jeżeli się człowiek już decyduje, żeby przyjechać, no to, no to chce dobrze ten czas spędzić i tu miałem wątpliwości, czy tak będzie, a po tych y, pierwszym dniu widzę, że to była dobra decyzja.
Chcę powiedzieć, że małe i średnie miejscowości, gminy miejskie, miejsko-wiejskie do tej pory nie miało, nie miały takiego wydarzenia jak to dzisiejsze pierwsze Forum Miasteczek Polskich. Związek Gmin Wiejskich Rzeczypospolitej od lat organizuje wydarzenia dla swoich samorządów, Związek Miast Polskich i była duża potrzeba, żeby również te małe i średnie miasta miały swoją indywidualną imprezę i na taki pomysł realizacji wpadliśmy z prezesem Grzegorzem Cichym, prezesem Unii Miasteczek Polskich rok temu. Przygotowania trwały, jak widać, dwanaście miesięcy, no i dzisiaj jest, jest finał tych przygotowań.
Dobry wieczór Państwu. Mam wielką przyjemność powitać Państwa na wieczornej gali pierwszego Forum Miasteczek Polskich.
Witam serdecznie.
Nie chcę Ci nic mówić, ale na Tobie ciąży dzisiaj duża odpowiedzialność, a to dlatego, że to jest pierwsza, pierwsze Forum Miasteczek Polskich, co oznacza, że to Ty stawiasz poprzeczkę wysoko, do której w przyszłym roku potencjalnie być może inni artyści, albo Ty sam będziesz musiał równać.
No jest to zawsze znowu na, na, na początek yy, wyzwanie, postawienie, postawienie dużego, dużego stresu przed występem, ale mam nadzieję, że muzyka, muzyka łączy, tak jak się, jak, jak się mówi bardzo potocznie i tak się zwykło mówić i mam nadzieję, że, że, że tak będzie też dzisiaj i wszystkie rzeczy, które, które są wspólne, myślę, dla nas, nas Polaków, to muzyka ludowa, muzy-, muzyka naszych korzeni i też nawiążę do, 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 do tych akcentów polskiej muzyki, ale również mam nadzieję, że włączę wszystkich do wspólnego takiego troszeczkę wczucia się w klimat. To jest miejsce, tutaj mam na myśli salę koncertową i czas, i miejsce, kiedy zapominamy o tym świecie, który jest na zewnątrz i przenosimy się zupełnie w inny świat metafizyczny. No i mam nadzieję, że nam się tutaj, dzisiaj tutaj uda, a nawet już spotkałem kilku, kilku moich znajomych, między innymi z mojej ukochanej Jeleniej Góry, mojego rodzinnego miasta, też, też, też delegatów, tak więc fajnie, bo czuję się troszeczkę jak wśród swoich, ale z drugiej strony to jest też znowu większy jeszcze stres, większa trema mobilizująca, żeby wszystko wypadło dobrze, ale mam nadzieję, że będzie okej.